Was z mojego nowego kanału Kolekcjoner InviZimali. Jest ze mną Janek Milewski.
Siema.
Kupiłem sobie oto takie dwa blisterki. Ten odpakuję ja, ten odpakuje Janek. No i właśnie, to jest mój nowy kanał, na którym będę no nagrywał, tak jak mówię. Znaczy nie wiem, czy będę tylko InviZimale, bo nazwę się, że InviZimale, ale nie, kolekcjoner kart Panini, no. I dobra, Janek nagrywa, masz. Nic nie klikaj, teraz nic nie klikaj. Nagraj, tylko po prostu nic nie naciskaj. Tutaj mamy ten blisterek, widać go?
Tak.
No i odpakowywujemy sobie go. Ja i na początek pie, przepiękna karta. E, Fire, Fira Crackera, ja nie wiem, jak to się mówi, bo e, to jest nowa drużyna, a ja kiedyś za stary zbierałem, tak wygląda ta karta. Mm. No i dobra. E, na, wyjmujemy następną kartę. Mm. W jednej paczce jest sześć kart. Lodowa wyspa, taki, e, no, to jest taki atak czy coś. Tutaj to położymy. Jesteśmy na dworze i słychać wiatr chyba u was, albo jakąś wiertarkę, bo tutaj wiercą. Yy, znowu jakiś... Mamy tutaj jakiegoś Steel Dragona. Yy, to jest też z nowej drużyny, ja się nie znam na tych kartach, bo one są... Wszystkie są... Wszystkie, które mam, są z nowej drużyny. Dobra, następna karta to będzie Roll Harder. Yy, tutaj mamy.
Mhm.
No i dobra. I dwie ostatnie karty to będzie... Może na początek dam tą kartę. Tą. E, plaża Le, Lexi, Lexira. E, można też te karty w takiej aplikacji włączać, że one się biją. Tutaj macie taki kod, który trzeba tam dać, wpisać. I ostatnia ka karta to jest Bangarang. O, jest taki utwór piosenki. Taki dinozaur. Tu też mamy kod. Jak zauważyliście, w każdej, w każdej karcie jest całkiem inny kod, żeby mo można było skanować to.
Dobrze, to teraz ja otwieram paczkę.
To teraz on otwiera paczkę, a ja nagrywam. No tak, otwiera Janek.
To cześć, pokażę wam nową paczkę.
Drugą paczkę. No otwieraj. Daj, ja ci to otworzę.
Nie umiem.
Tylko na stół, bo jak to poleci wszystko, to... Dobra. Pierwsza karta się nazywa yy, Hermit. Też dobre. Colt. Yy, tutaj mamy jego atak.
Pokazujemy drugą kartę.
Yy, pustynne papirusy.
Drużyna łowcy. Tak to wygląda oto.
Kolejna karta.
Pokaż mi to. E, mięsożerna mutacja. Jakiś potwór z dwieście, dwieście zero. E, następne to jest... O, miałem to kiedyś. Ognista otchłań.
I potem najlepsze dwie, chyba dwie limitki.
Chyba najlepsze. O, ale zajebiste karty. Colt. On jest diament. Diamentowa karta. Za taką chyba się dwie karty wymienia, nie pamiętam już. On się nazywa Skyjack. Już na początek fajne karty mamy.
I, na, i druga.
I, i na koniec ostatnia karta to jest Sn- Snowcaster. I o, to jest karta legendarna. Pierwsza legendarna karta nam się trafiła. I to jest maksymalna. I ona ma atak sześćset pięćdziesiąt, siedemset obrony. I to jest właśnie złoto. I tutaj mamy, teraz wam yy, nagram filmik, wszystkie karty. Janek to posegreguje już. Tak. Żebyście sobie mogli obejrzeć, jakie karty dzi- dziś nam się udało trafić. Najlepsze karty w pierwszy odcinek tego wszystkiego. Tych kart jest dwanaście, bo w jednej paczce są, jest sześć kart.
Ja trafiłem karty o te dwie fajne.
One są zajebiste.
O takie.
No i dobra. A, a najlepszą kartą, jaką ja trafiłem, to jest właśnie ta.
Dobrze.
Też jest dobra.
To, to dzięki.
To dzięki, to wszystko na tyle w tym odcinku. Nara.
Cześć.